Jest coś, co wszyscy ludzie mają. Zarówno mają to wszyscy ci, którzy osiągają ogromne sukcesy, jak i mają to ludzie, którzy ponoszą gigantyczne porażki. Mają to ci, którzy są mega szczęśliwi w życiu i mają to również ci, którzy są nieszczęśliwi i ciągle narzekają. To są nasze nawyki. Każdy z nas je ma. Na czym polega trik z nawykami i jak mieć te właściwe, opowiem Ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 sprawiam, że na drodze zmiany nawyków, właśnie nawyków, ludzie zmieniają swoje życie na lepsze. Nawyki kształtujemy przez wiele, wiele lat. Mówi się, że nawyki są jak lina, gruba lina, która powstała poprzez nawijanie kolejnych, kolejnych, nie tylko warstw, ale kolejnych nitek, które sprawiają, że w pewnym momencie lina jest nie do zerwania. Taka jest ogromna siła nawyków. Nawyki sprawiają, że odnosimy w życiu sukcesy. Nawyki sprawiają, że stajemy się bogaci. Nawyki sprawiamy, sprawiają, że jesteśmy albo bardzo bogaci, albo bardzo biedni. Nawyki prowadzą do tego, że prowadzimy zdrowy tryb życia lub z nawyku źle się odżywiamy, w ogóle się nie ruszamy i prowadzimy do tego, że nasze zdrowie się ciągle pogarsza. Po co ja to mówię? Przecież o tym wiesz. Ty też masz swoje nawyki. Mało tego, prawdopodobnie wyrabiasz je, wypracowujesz przez wiele, wiele lat. Często w ogóle nie zdając sobie z tego sprawy, bo właśnie nawyki służą temu, żeby nie musieć się zastanawiać nad tym, co mam w danym momencie zrobić. Po prostu robimy to, bo taki mamy nawyk. Zaczyna się wszystko od tego, jak rano wstajesz. Czy wstajesz w ostat-, na ostatni moment, yy, pięć albo dziesięć drzemek, wyskakujesz z łóżka, biegniesz szybko pod prysznic, albo w pośpiechu myjesz zęby, yy, łykasz pośpiesznie gorące łyki kawy i zapominasz być może zrobić szereg czynności, które normalnie mógłbyś zrobić. Biegniesz, spóźniasz się, ciągle jesteś w pośpiechu, ciągle w stresie, ciągle zdenerwowany. To też jest rezultat twoich nawyków. Chcesz, żeby wyglądało twoje życie dobrze? Może lepiej niż dobrze? Zacznij pracować od dzisiaj nad właściwymi nawykami. Bo teraz Świat nie znosi próżni. Jeżeli masz te nawyki, które, można by powiedzieć, nie są dla ciebie najlepsze, nie sprawiają, że czujesz się lepiej, że jesteś zdrowy, zamożny, masz cudowną pracę, cieszysz się życiem, rozwijasz się, jesteś coraz bardziej mądry, inteligentny, uduchowiony i emocjonalnie stabilny. To wszystko będzie rezultat tego, jakie od dzisiaj zaczniesz wprowadzać do swojego życia nawyki. Tak się składa, że zainspirowałem się tym po raz pierwszy z książki Franka Bettgera Jak przetrwać, odnieść sukces w biznesie. Książki, o której zresztą mówiłem Ci już o tym, o niej na tym kanale. Frank Bettger opisuje Benjamina Franklina. Benjamin Franklin w czasach, kiedy jeszcze był skromnym, biednym drukarzem, wymyślił, że bardzo dużo będzie zależało od tego, co w jego życiu będzie ważne. I wymyślił sobie trzynaście cnót. Ja przerobiłem to na trzynaście nawyków. To chyba nie jest przypadek, że właśnie tym trzynastu nawykom Benjamin Franklin poświęcił aż dziesięć, o ile pamiętam, czy piętnaście stron swojej autobiografii. Czyli było to dla niego niezwykle ważne i napisał w niej, że chciałby, aby potomni dowiedzieli się o tej metodzie, zastosowali właśnie tę metodę i dzięki temu prowadzili lepsze życie. To nie jest przypadek, że dzięki zastosowaniu metody trzynastu nawyków Benjamin Franklin osiągnął szczyty ludzkiej możliwości. Nie sądzę, żeby to był przypadek. W klubie pięć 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 uwspółcześniłem to. Wprowadziłem nowe, zupełnie trzynaście nowych nawyków, które ty też możesz zacząć wdrażać. Skupmy się jednak przez chwilę na tym, jak to zrobić, żeby nawyk wszedł w nasze życie. Po pierwsze, możemy zawsze zastępować stare nawyki nowymi. Tak jak powiedziałem wcześniej, świat nie znosi próżni. W związku z czym, jeżeli będziemy chcieli zamienić fatalny nawyk, na przykład odkładania czegoś w czasie, na robienie czegoś natychmiast, to po prostu trzeba zacząć to robić. I ja wiem, że pewne rzeczy są po prostu dla nas nieprzyjemne. Gdzieś tam kiedyś przeczytałem, że żeby wyrobić nowy nawyk i zastąpić stary, potrzeba dwudziestu jeden dni. To nie jest prawda. Wszystko zależy bowiem od tego, jak bardzo danej czynności nie lubisz lub nie potrafisz jej wdrożyć. Z czym ona ci się kojarzy? Czy się kojarzy z przyjemnością, czy raczej ci się kojarzy z czymś bardzo, bardzo nieprzyjemnym? Bo jeżeli jest to drugie, to czasami potrzeba pięćdziesięciu, stu, dwustu, a może nawet pięciuset dni.
Bo weźmy przykład sobie. Nie lubisz rano wstawać? Lubisz się wylegiwać długo, dopóki nie nastąpi piąta lub dziesiąta drzemka? To może warto zastosować inny nawyk, mianowicie, że moment, w którym za-, usłyszysz dźwięk budzika, policzysz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wstajesz. To takie proste. Ja wiem, że to od razu nie zadziała. Wiem, że będziesz miał problemy z tym, żeby zamienić ten stary nawyk wysypiania się, wylegiwania się na nowy. Warto tutaj przy tej okazji pomyśleć, czy to takie jest naprawdę przyjemne? Ale to innym razem. Wróćmy do naszych nawyków. Jeżeli teraz zaczniesz coś powtarzać, to nagle po określonej liczbie powtórzeń zauważysz, że już nie sprawia ci to żadnej trudności. Mało tego, w pewnym momencie zauważysz, że zaczyna dawać ci to satysfakcję. Ja nie wiem, jaka u ciebie będzie liczba powtórzeń, która wywoła ten niesamowity efekt, ale kiedy popatrzę na siebie, że mam za sobą już ponad pięćset dni, kiedy o piątej rano codziennie wstaję, yy, codziennie, żeby yy, przywitać wszystkich w klubie pięć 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 o piątej pięćdziesiąt pięć, to dzisiaj nie wyobrażam sobie już bez tego życia. Jest to dla mnie przyjemne wstawać o codziennie o piątej rano. Wcześniej nie do końca tak było. I potrzebowałem wielu, wielu dni, żeby to zmienić. Wrócę jeszcze do historii Benjamina Franklina. trzynaście tygodni nie wystarczy od razu, żeby wszystkie trzynaście nawyków wdrożyć. Dlatego Benjamin Franklin opracował bardzo sprytny system. Mianowicie, kiedy minęło trzynaście tygodni i w każdym tygodniu skupiał się, koncentrował się tylko na jednym nawyku. Przykładowo, jeżeli podejmiesz decyzję o tym, żeby codziennie, czy też każdy dzień witać z gotowym planem i będziesz robił to przez tydzień, to jest szansa, że coś się zadzieje. Ale potem będziesz wdrażał kolejne dwanaście nawyków. I wtedy Benjamin Franklin powiedział, trzeba robić to do skutku. Wszystkie trzynaście. Mianowicie, kiedy skończy się trzynaście tygodni, trzeba zacząć wszystko od początku. Akurat tak się składa, że obecnie w klubie pięć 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 po raz piąty już wdrażamy wszystkie trzynaście nawyków. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie to są nawyki i który, nawyki, które tak niesamowicie zmieniają życie ludzi, dołącz do nas do klubu od jutra i zacznij od tego dnia praktykować ten nawyk, o którym akurat mówimy. Przejdź przez trzynaście tygodni i zacznij to tak długo powtarzać, dopóki nie stanie się to twoim nawykiem. Proste, ale jak zwykle niełatwe. Trzeba po prostu zacząć to robić. Być może pewne przekonania będziesz musiał zmienić, być może będziesz musiał wdrożyć pewne drobne nawyki jeszcze, na przykład właśnie codzienne wstawanie, żeby te trzynaście nawyków wdrożyć.
Mam dla Ciebie teraz cudowną wiadomość. Nie tylko możesz to wdrażać w klubie pięć pięć pięć. Już wkrótce zobaczy światło dzienne pierwszy tom z trzynastu mojej książki, która będzie omawiała po kolei wszystkie trzynaście nawyków. Czyli już wkrótce będziesz mógł zapoznać się z książką, która będzie w całości przeznaczona pierwszemu nawykowi. Mianowicie zaczynaj każdy dzień z gotowym planem. Będziesz mógł codziennie zacząć praktykować ten niezwykły nawyk. Tam w tej książce opowiadam Ci, co zrobić, jak to zrobić, jakim staniesz się człowiekiem i dlaczego jest to takie ważne. A później w odstępach mniej więcej miesięcznych pokazać, pokazywać się będą kolejne tomy tak długo, dopóki trzynaście książek na temat każdego z nawyków nie znajdzie się do Twojej dyspozycji. Pamiętaj o tym, że to przyniesie Ci niezwykłe zmiany w Twoim życiu i, i warto z tego skorzystać. Zasubskrybuj teraz ten kanał i obserwuj, bo na pewno wielokrotnie jeszcze będę tutaj, w tym miejscu, wracał do owych trzynastu nawyków, które mają tak niezwykłe znaczenie dla Twojego przyszłego życia.